Legiony.
Skąd się wzięły legiony? No to pomysł wystąpienia zbrojnego u boku Austro-Węgier należy bez wątpienia do Józefa Piłsudskiego. Przygotowywał się do tego od dziewięćset ósmego roku, organizując zrazu Związek Walki Czynnej, a potem Związki Strzeleckie, czyli takie organizacje paramilitarne, które na statusie pospolitego ruszenia Landwehry Austriackiej szkoliły chętnych do służby wojskowej. Wybuch wojny spowodował, że na mocy umów, które zawarto wcześniej z austro-węgierskimi służbami wywiadowczymi, Piłsudski współpracował z nimi, nie ma co tego kryć, legiony mogły wystąpić w własnych mundurach z orzełkami do boju. Austriacy dbali, aby był to eksperyment. Nie było to wielkie wojsko i wielka armia póki co, bo obawiali się trochę zbytniego rozkwitu polskiego patriotyzmu. Dlatego zrazu miały to być dwa legiony, zachodni i wschodni, potem po bankructwie tego ostatniego, który zorganizowali przeciwnicy walki zbrojnej po stronie Austro-Węgier, po to, żeby go rozbić od środka z kręgów narodowej demokracji. Pozostał już tylko Legion Zachodni, rozbudowany do trzech brygad i nazywany legionami. Wbrew potocznej wiedzy nie stał na czele legionów Józef Piłsudski, był skromnym dowódcą ich pierwszej brygady. Drugą dowodził austriacki pułkownik Ferdynand Küttner, a następnie Józef Haller, oficer rezerwy armii austriackiej, miał stać się z czasem antagonistą Piłsudskiego. I wreszcie trzecia brygada powstała najpóźniej w piętnastym roku, którą dowodził delegowany z armii austriackiej pułkownik Karol Grzesicki, Polak notabene. To specyficzne było wojsko. Były trzy formacje w historii Polski, jeżeli dobrze sięgam pamięcią, które można nazwać wojskiem par excellence inteligenckim. W czasie drugiej wojny światowej, o czym będziemy jeszcze mówić, polskie siły zbrojne na zachodzie, w istocie rzecz legiony Jana Henryka Dąbrowskiego, do których tradycji te legiony z pierwszej wojny nawiązywały i właśnie owe legiony. Tam siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent żołnierzy miało tak zwany cenzus wykształcenia, to znaczy maturę. To było wojsko o bardzo wysokim poziomie ideowości, bardzo wysokim poziomie umysłowym, elita narodu. I przypomnę, byli to ochotnicy, którzy szli umierać za Polskę na ochotnika.
Szlak bojowy Legionów był dość znaczny i uprzszony potyczkami, zwycięskimi bitewkami i starciami z armią rosyjską. Z tego wszystkiego warto przypomnieć może najsłynniejszy epizod w dziewięćset piętnastym roku, niemal samobójczą szarżę ułanów z drugiego dywizjonu kawalerii pod Rokitną, gdzie przeszli przez cztery linie okopów rosyjskich. Porównywalna może z Somosierą. Ta szarża, którą dowodził poległy w niej rotmistrz Zbigniew Dunin-Wąsowicz, należała do najpiękniejszych tradycji Wojska Polskiego. W okresie P R L-u z oczywistych powodów kojarzyła się to niesłusznie z Piłsudskim, została z tych tradycji wojskowych praktycznie wykreślona. Sytuacja wojenna i polityczna zaczyna się komplikować. Piłsudski zaczyna coraz wyraźniej widzieć, że Austro-Węgry i sojusznicze Prusy tej wojny nie wygrają. I Piłsudski coraz wyraźniej widzi, że trzeba zrobić dramatyczny gest, aby przeciąć sojusz polsko-niemiecko-austriacki. Wykonuje ten gest w postaci sprowokowanego przez się, w gruncie rzeczy drugorzędnego tak zwanego kryzysu przysięgowego. W dziewięćset siedemnastym roku legioniści, którzy już parę razy różne rzeczy przysięgali, tym razem odmawiają złożenia przysięgi. Następuje selekcja. Poddani austriaccy zostają wcieleni do armii austriackiej, wysłani na front włoski, pozostali internowani z perspektywą nawet procesów sądowych. Sam Piłsudski swoim szefem sztabu, Kazimierzem Sosnkowskim, zostaje internowany w Magdeburgu. Wydaje się, że sprawa Legionów na tym się kończy, a w każdym razie sprawa Piłsudskiego. Do końca nie, bo pozostaje druga brygada, która nie zdecydowała się podjąć takiego kroku. Druga brygada, która w pierwszej wojnie miała jeszcze odegrać swoją rolę, miała mieć jeszcze swoje sławnych pięć minut, a może parę godzin.
Polskie fakty.
Dzieje Legionów nie kończą się na internowaniu brygadiera Piłsudskiego i pułkownika Kazimierza Sosnkowskiego i ich ludzi. Otóż bowiem po stronie państw centralnych została druga brygada, której oblicze polityczne zawsze było nieco odmienne, skłaniające się delikatnie w stronę narodowej demokracji. W roku dziewięćset osiemnastym, kiedy mocarstwa centralne podpisały traktat brzeski, między innymi z powołaną przez się dość marionetkową wówczas Republiką Ukraińską, której oddano prastarą polską Chełmszczyznę, w ostatnich latach dotkliwie i boleśnie rusyfikowaną, a wcześniej rusyfikowaną krwawo, tam naprawdę strugi krwi się lały, przymusowo obracaną na prawosławie. Na ziemiach polskich w Królestwie Polskim okupowanym przez państwa centralne wybuchło nieprawdopodobne oburzenie. Nazywano to czwartym rozbiorem Polski, bo to był czwarty rozbiór Polski. To źle wróżyło orientacji austriackiej. W efekcie pułkownik Józef Haller, stojący na czele drugiej brygady, po naradzie ze swoimi oficerami postanowił przejść na drugą stronę. Piłsudski tego nie zrobił, Piłsudski tylko wypowiedział posłuszeństwo, Haller postanowił pójść krok dalej. I w lutym dziewięćset osiemnastego roku pod Rarańczą główny trzon drugiej brygady przerwał się na drugą stronę frontu. Przerwał się gdzie? No przypomnijmy, Rosji wtedy już praktycznie nie było, było to po przewrocie bolszewickim. Ale co działo się po drugiej stronie frontu? Tam bowiem także byli Polacy w mundurach i to mundurach polskich. Zaczęło się skromnie. W dziewięćset czternastym roku od Ochotniczego Legionu Pułaskiego, nazwanego tak od miejsca formowania. Była to niewielka jednostka o wymiarach batalionu, około ośmiuset ludzi, która walczyła dzielnie, ba w walkach pod Pakosławiem w piętnastym roku straciła pięciuset poległych, czyli w sumie prawie połowę ówczesnego stanu. Z czasem na jej bazie stworzono czterobatalionową Brygadę Strzelców Polskich, a potem Dywizję Polską. To wszystko były jednak półśrodki. Rząd rosyjski do siedemnastego roku nie potrafił zdecydować się, co robić z Polakami. Czy powołać polską armię, ale to znaczy wypowiadać się już kategorycznie i ostatecznie w sprawie polskiej, czy nie. Walczyły tam dwie opcje. Dlatego rozstrzygnięć nie było. Trzeba było rewolucji lutowej, która nadała społeczeństwu rosyjskiemu i narodowościom wchodzącym w jego skład pełne prawa i pełną suwerenność. W efekcie w czerwcu dziewięćset siedemnastego roku na powszechnym zjeździe Polaków wojskowych w Rosji powołano Naczelny Polski Komitet Wojskowy, na czele którego stanął, zapamiętajmy to nazwisko, chorąży Władysław Raczkiewicz. Równocześnie rozpoczęto na zasadzie spolszczania wielkich formacji formowanie trzech korpusów polskich. Były to formacje, które łącznie osiągnęły około czterdziestu tysięcy ludzi. Największy był korpus pierwszy. Kiedy zaczęły się tak naprawdę formować, Rosja pogrążyła się w anarchii i chaosie. Na Ukrainie i Białorusi była to szczególna anarchia i szczególny chaos. Chaos krwawy, przybierający postać chłopskiej ruchawki, bardzo niebezpiecznej, a przede wszystkim kierującej się przeciwko oazom kultury i cywilizacji, mianowicie dworom. A dwory tam były polskie. Nic dziwnego, że korpusy zatem, nie mając przeciwnika, z którym mogłyby walczyć skądinąd, jedynie wiele uwagi poświęcały działalności policyjnej, jakbyśmy to mogli określić, chronieniu owych polskich dworów i dworków. Uratowano niejedno życie, niejedną pamiątkę historyczną, niejedną polską stanicę kresową. To wielka zasługa, z której zresztą potem w czasach P R L-u robiono koronny zarzut, pisząc o reakcyjnej polityce korpusów, ich dowództwa i tak dalej, i tak dalej.
Ale bieg wojny potoczył się tak, że na obszary Ukrainy i Białorusi, gdzie formowano korpusy, zaczęły wkraczać wojska niemieckie i austriackie. Przed traktatem brzeskim, a potem na jego mocy. Trzeba było ułożyć z nimi jakoś stosunki. Dowódcy polscy, wszystkim Dowbor-Muśnicki, pragnęli pewnego rodzaju modus vivendi. Mimo że korpusy powstawały do walki z tymi zaborcami, no trudno było, żeby tak niewielka formacja powstrzymywała całą wielką najezdniczą armię. Zawarto modus vivendi, ale chwilowy. Prusacy wykorzystali w pierwszej chwili Polaków, żeby przesłonili ich newralgiczne miejsca koncentracji, ale potem przystąpili do bezwzględnej likwidacji korpusów. Drugi korpus, którym dowodzenie przejął Józef Haller, pod Kaniowem w maju osiemnastego roku stoczył symboliczny bój. Symboliczny, ale i ważny, bowiem żołnierze Hallera, przypomnę, wywodzący się po części z drugiej Brygady Legionów, byli jedynymi żołnierzami polskimi, którzy w czasie pierwszej wojny światowej walczyli z wszystkimi zaborcami. Najpierw z Rosjanami, pod Rarańczą z Austriakami, a pod Kaniowem z Niemcami.